Ja mam zawsze problem z zaczęciem, później już jakoś leci, ale pierwsze takie hej, siema, coś tam, to jest tak bardzo nie dla mnie. Ech, mamy drugi dzień czerwca, co za tym idzie drugi dzień tęczatonu i na razie idzie mi do dupy. <laughs> Wczoraj nie nagrałam praktycznie nic, bo grałam cały dzień w gry. Eee, słuchałam do tego dziwnych losów Jane Eyre, ale jakoś tak nie podchodzi mi ta książka. Jestem już prawie w połowie, ale <laughs> dokończę ją, bo ona jest do klubu książkowego, ale tak no, no, nie, nie mój typ książki niestety, nie trafiło. Mm, miałam robić T B R i w ogóle te wszystkie inne pierdoły, ale stwierdziłam, że w sumie nie bardzo wiem, co chcę czytać w tym miesiącu. Znaczy mam mniej więcej jakieś książki, ale nie chcę ich deklarować, bo ze mną jest różnie. Ja zmieniam zdanie co i decyzję co jakieś trzy minuty, więc nie chciałam robić nic, co by <clears throat> wymagało przywiązywania się do tego. Dlatego wszystko będzie luźno. Jeżeli skończę w ogóle chociaż jedną książkę w tym miesiącu, to będzie bardzo dobrze. Czerwiec jest ciężki. Pod wieczór zaczęłam czytać sobie... Mm, Boże, to ma długi tytuł. Poradnik dla dżentelmena o występku i cnocie. <clears throat> I jest spoko, bo na razie jest to taki odskok od tych wszystkich innych L G B T Q plus książek, które się dzieją we współczesnym świecie, świecie, czasie, cokolwiek. Ale na razie książka jest spoko. Tak, rozpraszam się bardzo. Książka... <laughs> Jezus, nie umiem w to wszystko. Książka jest okej. Mm, Monty jest taki, że powinno się go nienawidzić, ale wielbię go całym serduszkiem jak na razie. <clears throat> Percy to samo. Znaczy, Percy'ego nie powinno się nienawidzić z oczywistych względów, więc nienawidźcie go, on, on jest kwiatuszkiem i słoneczkiem. Mm, myślę, że uda mi się dzisiaj przed pracą jeszcze przeczytać jakieś pięćdziesiąt stron i nie wiem, czy coś do tego dogram, czy zmieni się moja opinia, czy cokolwiek się wydarzy takiego, ale yy, ten filmik będzie trwał jakiś tydzień albo kilka dni, więc enjoy!
Jest już piątek i jestem w połowie poradnika dla dżentelmena. Jak to w ogóle zabrzmiało? Nie umiem mówić. Dopiero wstałam. Yy, I miałam zamiar poczytać trochę więcej dzisiaj, ale po tych wszystkich rozdziałach siedmiu-ośmiostronicowych nagle zaatakował mnie rozdział jeszcze trzydzieści stron do końca, więc stwierdziłam, że zostawię to sobie na weekend, na jutro, pojutrze. Mm. I ogólnie do tej pory jest spoko. Jest zupełnie inaczej niż się spodziewałam, że będzie, bo <laughs> oceniając książkę po okładce stwierdziłam, że to będzie takie główienko dla nastolatków, jakiś typowy romansik, a okazuje się, że tutaj są przygody, wyjazdy, rozboje. Teraz przy ostatnie dwa rozdziały skojarzyły mi się z takim Full Metal Alchemist, tylko zamiast y, dwóch braci mamy dwóch, Boże, jak ich nazwać? Dwóch gejuchów po prostu, najzwyczajniej w świecie, którzy, no, dwie osoby, które są w sobie zakochane zamiast braci, zrobili z tego parkę. Znaczy zakochani, no, tam ten związek jest y, skomplikowany, więc y, kto czytał, ten wie. Ogólnie jest super, bardzo polecam dla oderwania się od takich właśnie typowo młodzieżowych romansidełek. Yy, na dzisiaj już więcej update'ów nie będzie, bo wyruszam do pracy, więc yy, no następne kiedy będę czytać to jutro, więc mam nadzieję, że jutro uda się ogarnąć coś bardziej. Mm. Coś bardziej, tak, tak, coś bardziej zdecydowanie. Jakby ktoś miał wątpliwości, czy ja mam problemy ze sobą, to yy, zawsze zaparkuję samochód gdziekolwiek na osiedlu, a później go szukam przez dziesięć minut, a się okazuje, że stał pod oknem. Mm, właśnie udało mi się skończyć y, poradnik dla dżentelmena o występku i cnocie. <clears throat> I było zupełnie inaczej niż się spodziewałam, tak jak już pewnie powtarzam któryś raz, ale no <clears throat> y, zupełnie inaczej niż taki standardowy romans, po prostu były pościgi, y, rozboje, <clears throat> porwania, piraci, y, strzelaniny. Zupełnie nie to, czego oczekiwałam od tej książki.
Yy, ale <clears throat> znaczy myślę, że jeżeli wpadnie mi w rękę kolejna część, to ją przeczytam. Nie w najbliższej przyszłości, jakoś nie, nie, nie bardzo szybko, bo mam za dużo innych książek, które czekają. Ale jeżeli się zdarzy taka okazja, to myślę, że przeczytam następne, bo nie było tragicznie, było nawet ciekawie. I myślę, że tutaj skończę tego pierwszego vloga. Wychodzi strasznie taki memlasty i, i rozciągnięty, jakoś nie mam siły i energii, żeby cokolwiek nagrywać. Ale y, <clears throat> ten filmik to jest zapowiedź, że cokolwiek będzie się pojawiało w tym miesiącu w końcu. Uhu, i cieszmy się wszyscy bardzo, bo w końcu zacznę mówić do tego ekraniku, tylko muszę wyczyścić pamięć, bo zostały mi dwie minuty nagrań. I stwierdziłam, że zrobię jednak taki mini niezobowiązujący T B R na czerwiec, to macie tu, nie będę sobie łamać języka czytać tych nazw. Wszystkie te książki, z wyjątkiem Szóstki Wron, mam w P D F-ie, w audio, w e-booku, więc nie będę ich wam tu fizycznie pokazywać. Stety, niestety, Book Depot się zepsuło, nie stać mnie na kupowanie od nich książek na razie. Może po ogarnięciu się z wirusem wróci to do normy, jeśli nie, to trudno, nie stać mnie na takie książki jeszcze. <laughs> Może kiedyś. No, także to już wiecie, to już wiecie, ja będę kończyć w tym miejscu. Od jutra, mam nadzieję, będzie troszeczkę więcej energii i będzie lepiej szło to nagrywanie, także ja się z wami żegnam, do, do zobaczenia jakoś za tydzień, na razie, pa!